Dzień dobry, witam wszystkich dewiantów kompostowych na kanale w Szumilesie. Dawno nie było odcinka o kompoście. Dlaczego nie było? Bo tu się nic ciekawego właściwie od roku nie dzieje. Czemu zatem wrzucam? Ponieważ te dewianty kompostowe po drugiej stronie ekranu, pozdrawiam Was serdecznie, wiercą mi dziurę w brzuchu cały czas, żeby coś zrobić. I stwierdziłem, że jak zrobię odcinek, nieważne jak głupi by on nie był, to i tak <laughs> zawsze będzie część osób zainteresowana. No to robię, no co mam zrobić? No tyle próśb jest, że trzeba. Moi drodzy, stary kompostownik z palet zrobiony. No ładnych już kilka lat ma, już nawet nie liczę, nie pamiętam. Tutaj są nowsze, jakby te komory, tutaj starsze, to się wszystko już trzyma na słowo honoru. Miałem tutaj duże plany zmian, projektowania innych kompostowników. Nie wiem, czy to wszystko mi wypali w ogóle, czy te cele wszystkie swoje zrealizuję. Ostatnio ogród też zaniedbany był bardziej, mniej pracy w to wszystko wkładałem i po prostu tutaj też nie chciało mi się przychodzić, nie chciało mi się nie wiadomo czego tam robić, dlatego wygląda to jak wygląda. Co jest tu robione? Powinno być od czasu do czasu przerzucane, ale już dawno, bardzo dawno temu nie było. Na dnie kompostowników jest już na pewno ładny, czarny, gotowy kompost, bo to już trwa długo, jak on tutaj jest robiony. Można byłoby to wszystko przerzucić, przesiać i po prostu wykorzystać na grządki, zwłaszcza teraz jesienią. Ale no nie wiem, czy uda mi się ponawozić te grządki, bo naprawdę mam różne takie rzeczy na głowie, o których Wam nie mówię i też no, muszę się tym wszystkim zajmować. Powinno być od czasu do czasu podlane, zwłaszcza latem, jak jest susza. Natomiast w tym roku o tyle ta pogoda była w tym kontekście łaskawa, że nie musiałem tego robić, bo właściwie cały czas gdzieś tam jakiś deszczyk był. No może były ze dwa momenty, a nie, przepraszam. Były takie dwa momenty bardzo suche, jak tutaj podlewałem też borówki, mi się dwa razy w tym roku zdarzyło je podlać, bo rzeczywiście było tam chyba w sierpniu troszeczkę tak sucho, czy tam w lipcu, nieważne. To jak podlewałem tutaj borówki, to też podlałem kompost, bo po prostu przesuszony kompost równa się temu, że no jest martwy. Uciekają z niego nie tylko dżdżownice, ale szereg mikroorganizmów, przede wszystkim też bakterie. Po prostu to zamiera.
Nie wiem, czy mówiłem wam o tym, co się tu wydarzyło, ale to jeszcze poprzedniej zimy, znaczy właściwie w tym roku, ale jeszcze przed wiosną odwaliłem taki numer, że wsypałem tutaj popiół z kominka i okazało się, że ten popiół jednak miał w sobie jakieś tam ogarki, takie, no po prostu jeszcze się żarzyło gdzieś tam. I mi się <laughs> podpalił ten kompost i tutaj gasiłem go. Na szczęście, no tak spodziewałem się, że tak się może zdarzyć, więc obserwowałem. Tutaj trzeba być bardzo ostrożnym z tym popiołem. Najlepiej znaleźć sobie taką albo jakieś takie wiadro metalowe, albo węglarkę, to się mówi. I po prostu ten popiół z pieca, u mnie jest go bardzo mało, więc rzadko go wydobywam. To jest plus akurat, że mogę wydobyć i przez tam, nie wiem, tydzień na przykład jeszcze niech se to gdzieś postoi w tym wiadrze, żeby właśnie zgasło ewentualnie. Także niebezpieczne to jest, no. Ten popiół, natomiast przydaje się też w przypadku kompostownika. To taką miałem tutaj akcję właśnie <laughs> gaszenia też tego drewna, no bo wiadomo, to drewno tutaj na wierzchu to już tyle lat stoi, takie przesuszone było, no to łatwo, żeby się po prostu podpaliło. Czasem dochodzi nawet do, w takich już ekstremalnych warunkach, może dojść nawet do samozapłonu, po prostu zdarza się to. Rzadko, bo rzadko, ale może się zdarzyć, że coś takiego tutaj dojdzie do tego. Moi drodzy, no cóż, ja tylko po prostu wyrzucam, jak widzicie, najróżniejsze rzeczy. Czy to troszeczkę czasami tektury dorzucę, bo celulozy lubią dżdżownice, czy też po prostu różne obierki, odpady z ogrodu. Teraz będzie ich bardzo dużo znowu, bo trzeba zrobić porządki w warzywniku, ale tutaj na przykład są jakieś takie trawy, które mi gdzieś tam porosły, tak sobie wyrwałem, mówię, nie będę rzucał gdziekolwiek, tylko na kompost. Jak oglądacie kanał, to wiecie, że ja wrzucam do kompostu właściwie wszystko. Zrobiłem kiedyś taki duży film i z dobrą, bardzo dobrą oglądalnością. Był zatytułowany Czego nie wolno kompostować, coś w tym stylu, jakiś taki tytuł był. I tam tłumaczyłem, dlaczego ja wrzucam właściwie wszystko, no poza takimi absurdalnymi rzeczami, jak nie wiem, gruz, szkło i tego typu rzeczy, to resztę rzeczy wrzucam, czy to mają choroby, czy nie mają tych chorób. Ja tam już teraz to nie będę się wysmętniał za dużo, ale zwyczajnie no nie wierzę w to, że jestem w stanie pozbyć się różnych chorób przez to, że na przykład spalę gałęzie, na których był mączniak, powiedzmy. On się i tak pojawia co roku w dobrze prosperującym kompostowniku, najlepiej tak robionym metodą na gorąco, przynajmniej częściowo przez chwilę, żeby zrobić na gorąco. O tym też są filmy u mnie.
No to powinno wszystko elegancko tam się poukładać. No, może nie pozbędziemy się wszystkich patogenów i wszystkich chorób, ale jednak myślę, że dosyć dużej części uda się pozbyć. Tutaj mamy, <laughs> zobaczcie, tutaj rosną normalnie drzewa. Po prostu już się tam ukorzeniły i tak to jest zaniedbane. Mam 4 te komory. Wydaje mi się, że jednak na przyszłość, jakbym tutaj coś kombinował z tym, to jednak bym się ograniczył do 3 albo do 2 nawet może takich większych, ale no może 3, może 2. No jedna to jest kiepsko, bo jednak nie ma nawet jak przerzucić z jednej komory do drugiej. Jak się chce przerzucić kompost, a nie wykorzystywać go jeszcze, no to albo nawet przerzucić, ale po prostu przesiać i resztę, co nie przesiane, takie większe kawałki, no to przy jednej komorze to jest ciężko. Trzeba gdzieś to na bok odrzucać, potem wrzucać z powrotem. 2 razy taka robota, więc przynajmniej dwukomorowy kompostownik polecam. Taki bardzo sprytny jest 1 na 1 na 1 metr, czyli taki metr sześcienny, on wtedy dobrze prosperuje, a nie zajmuje też dużo miejsca, łatwo przerzucić, bo nie jest wielki, łatwiej tam gdzieś do niego dostać się. Jak mamy taki, nie wiem, 2 na 2 na 1,5 metra wysoki powiedzmy, to już trochę jest więcej kłopotu z tym. A taki metr na metr szeroki i do tego powiedzmy około metra wysoki, może być metr 20 na przykład. To bardzo fajnie prosperuje. Do 1,5 metra powiedzmy jeszcze da się to jakoś tak względnie fajnie poprzerzucać. I myślę, że właśnie bym tak się skupił na 2, ewentualnie właśnie 3 komorach, dlatego że nawet jeżeli będę miał troszeczkę za dużo tego wszystkiego, gdzieś mi się już nie będzie mieścić, to przynajmniej też jest motywacja, żeby coś zrobić z tą komorą, która już jest zapełniona i nie daje nam możliwości właśnie wrzucania. Po prostu teraz mam jeszcze miejsce, cały czas się to tam ubija, bo to tak luźno wrzucam różne takie napuszone, można powiedzieć, materiały. No to jest miejsce, to wrzucam, nie muszę tego robić, żeby to przerzucać, wydobywać, no to nie robię z nygustwa chociażby. Natomiast jak miejsce się zaczyna powoli kończyć, to jest jakaś ta motywacja. I to jest tak, że znowu warto szukać takiego złotego środka. Czyli jeden kompostownik, jedna komora to uważam zdecydowanie za mało. 4 i więcej może już być powoli za dużo dla ludzi, którzy uprawiają, tak jak ja, amatorsko jakiś tam taki przydomowy ogródek. No chyba że należy do grona dewiantów kompostowych, którzy nie tylko gadają o kompoście, oglądają, słuchają, śpiewają, tańczą przy kompostownikach, ale też lubią przy nich po prostu popracować i dla nich ten kompost jest podstawą do ogrodu. Oczywiście teraz co warto zrobić na jesień, ja tak sobie dzisiaj improwizuję przy tym filmie.
Myślę, co tu powiedzieć. No, na jesień dobrze by było wszystko to przesiać. Co można już wykorzystać na grządki, to wykorzystać do nawożenia, resztę zostawić i uzupełnić jak największą ilością odpadów z ogrodu, zgrabić liście chociażby i dorzucić też tutaj, jak macie jakiś obornik, na przykład u mnie tu jeszcze jest trochę takiego obornika na takiej płachcie było położone. On już jest przekompostowany, ale można go też dodać właśnie do kompostu, czy też jak ktoś ma zwłaszcza świeży, to dodać nie za dużo, ale dodać tego świeżego, to trochę azotu, pełno tych zdrewniałych części roślin przyda się do tego, żeby tworzyć właśnie próchniczną warstwę gleby, później taki nawóz, a takie podłoże praktycznie gotowe pod rośliny. Jakieś stare gnojówki, co nie chce wam się przechowywać przez zimę. Wszystko to do kompostownika podorzucać, wymieszać, przykryć na wierzch tymi chwastami lub jakąś na przykład trawą, tak żeby troszeczkę jeszcze po pierwsze pobudzić kompost do życia, wznieść, jak to się mówi, ciągle mi tego słowa brakuje, podnieść temperaturę, żeby to sobie rozgrzało się ile może i do tego właśnie przykryć od góry czymś, co no, będzie taką ściółką. Dodać wody, jeśli jest taka potrzeba, u mnie to jest wszystko mokre. To sobie jeszcze będzie pracowało. Powiem wam, że nawet i może się okazać, że całą zimę, bo po prostu jak będzie taka zima, jak ostatnio bywały u mnie tu w centrum, że to naprawdę ciepło, prawie mrozów nie było jakichś większych, przedłużających się, to może to popracować do wiosny, nawet może się stworzyć kolejny kompost. Jest to też taki dom dla tych wszystkich organizmów, które tutaj pracują. Niektórzy się boją, że na zimę jak zostawią właśnie taki zapełniony kompostownik, to że no przemarzną tutaj jakieś dżownice. Spokojnie, jak on jest pełny i pracuje, jest ciepły, to długo utrzymuje temperaturę i zwierzęta, wszystkie te mikroorganizmy mają czas na to, żeby gdzieś tam głębiej sobie wejść. No i tyle, moi drodzy. Dzisiaj tylko taki odcinek, powiem wam, tylko dla tych dewiantów, którzy mnie ciągle pytają, co tam, gdzie tam, jak tam i to wszystko odnośnie kompostu, żeby robić. No, na razie nic ciekawego się tu nie dzieje. Miałem czas, że bardzo dużo robiłem filmów o kompoście. Uważam, że jest dużo tych materiałów już i trochę słabo tak ciągle powtarzać to samo, dlatego staram się nie robić jakichś nowych materiałów, no, ciągle powielających swoje własne zresztą stare. No ale taką relację z tego, co tutaj się dzieje i co ewentualnie teraz można zrobić z kompostem, no to chciałem się podzielić z wami. A wy, jak macie chęć, zapraszam do komentarzy, powiedzcie, co tam u was się ciekawego dzieje. A no tak to takie sztuczne wzbudzanie tych komentarzy, ale powiem wam, że Chętnie bym przeczytał, bo to mi zawsze tak podnosi na duchu, serducho mocniej bije, jak mi piszecie, że na przykład o, u ciebie zobaczyłem, czy tam dzięki tobie się zdecydowałem założyć kompostownik. No i bym wtedy prosił o to, żebyście dali znać, czy to rzeczywiście tak na przykład dzięki moim filmom jest i czy nie żałujecie teraz, <laughs> że daliście się właśnie na ten kompostownik namówić, bo to wiadomo, wszystko ładnie się mówi, ale trzeba przy tym potem robić i to nie jest taka też czasami łatwa robota. Widzicie, tu się przesypuje, aż ten gotowy kompost, tutaj piękna taka już ziemia, aż już się wysypuje po prostu z tych <laughs> kompostowników, domaga się roboty. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam wszystkich dewiantów i do zobaczyska. Papa.